Siema widzowie, ja jestem Filip z kanału Spoczko Kanał. Dzisiaj będziemy nagrywać Stumble Guys z moją przyjaciółką Natalią, z którą możecie kojarzyć już pierwszy i drugi part. Teraz będzie dzisiaj trzeci. Tak samo do 3 punktów. No i z jednym botem, bo innych przyjaciół nie mam w online, więc niestety. Dobra. Oj, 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 oj. Ciekawe, kto wygra pierwszą rundę. Oczywiście gramy z jednym botem. Jak już mówiłem, poza tym, nie wiem, po co się powtarzam. Nie wnikajcie, to dysko piłka właśnie wystrzeliła w kosmos. <laughs> Dobra. Losować mapę tu. Dobra, mamy. Dobra, nieważne. Nie. Co? Czemu jej tutaj nie ma? Ej, mam pytanie, czemu jej tutaj nie ma? Przecież widzieliście, że dołączyła, prawda? Czy to był ktoś inny? Nie no, to na bank była ona. O, i prawie zrobiłem kurwa. O co to chodziło? Przecież ona była w grze, nagle ktoś dołączył, myślałam, że to ona, to może był ktoś inny. Widzowie, przewincie i zobaczcie i poinformujcie mnie. Bo ja naprawdę widziałem tam Natalię. No zapraszam. No zapraszam, nie wiem, o co chodzi. No jest, dobra. Daję zagraj. Ciekawe, czy ona nadal tam będzie. Czy znowu będzie ktoś inny. Że to był ktoś inny, tylko po prostu napis był szary, bo wtedy zapraszałem, zmyliłem się, że ona już jest. Zobaczyłem kogoś na grupie i to może był ktoś inny. A ktoś sobie po prostu losowy kod pokoju wpisał. Nie wiem, tak być może być. Tak może być. Czemu jestem odłączony od reszty? Ja nie mam przyjaciół. Oj, oj, oj. Ile ja mam pingu? Co jest? Czemu ja mam 30 pingu? 40. Blokuję. A, szlak. Jo pierdziulu. Jo pierdziulu. Chciałem ją w lasery wepchać, ale przecież taki chamski nie będę. Dobra, mamy to.
No, taki trik. Niby trudny, niby łatwy. Halo! Co to za przepychanina? Chciałem laserę jeszcze wpaść, żeby ona wygrała. Ale jest niestety 1-0 dla mnie, no co mam powiedzieć. Niby szkoda, niby okej. Chuj, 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 chuj. Dobra, tworzę grupę. Halo? Czemu jej nie ma? Co to ma znaczyć? Czyżby dzisiaj był odcinek do jednego? Ojejku, jejku, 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 ku. Nie wiem, czy będzie dzisiaj do 3, czy do 1, czy nie wiem. Dobra, zakręcimy sobie kołem fortuny. Będzie trzeba reklamę oglądać, ale kij z tym. <clears throat> Clash Royale. Clash Royale. Clash Royale. No i co? Dwie łuczniczki. No i to. A, jakiś update? Super Archers? Jakiś update prawdopodobnie. Nie gram w Clash Royale, więc prawdopodobnie. Bo tak to bym wiedział. Dobra, co wylosujemy? 10 klejnotów, bardzo fajnie. Okej. Nie jestem zbyt szczęśliwy z tego powodu. No ale cóż, tak to jest. Oj, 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 oj. Jest ona w online? Nie, dobra. Widzowie, niestety dzisiaj był odcinek do jednego. Przepraszam was za pomyłkę. Ja się z wami żegnam.